Cześć. Dzisiaj Wam wyjaśnię, dlaczego według mnie warto wziąć kierownicę nie takiego golasa, tylko kierownicę z multifunkcją w nowej Skodzie Fabii. Dobrze, więc sobie jak normalny człowiek odpalamy auto.
Polskich producentach.
Auto jest włączone. Odpalamy sobie i ok. Jest na luzie ustawione. No i dobra, chcemy wyłączyć sobie start stopa, wyłączamy. Zamknąć się chcemy. No ale tutaj to już się skończyły wszystkie opcje manualne. Na kierownicy nie ma jak wyłączyć za bardzo asystentów typu na przykład asystenta pasa ruchu, więc co robimy? Żeby wyłączyć asystenta pasa ruchu, trzeba wejść w menu asystenci. Widać, jak się muli jeszcze. Kliknąć tu, kliknąć tu i wyjść z tego. Jakby, czy to jest bezpieczne? Według mnie nie. A zaraz Wam pokażę, jak to wygląda w wersji z kierownicą multifunkcyjną. Ok, więc jesteśmy teraz w Skodzie z kierownicą multifunkcyjną, taka sama Fabia. I żeby wyłączyć asystenta pasa ruchu, no to oczywiście możemy sobie wyklikać tu w tablecie jak w tamtym, prawda? Ale z racji tego, że mamy kierownicę z multifunkcją, to możemy zrobić raz, dwa i już, wyłączone. Jeszcze raz pokażę. Jedno kliknięcie, drugie włącz, wyłącz i już, po wszystkim. Dwa kliknięcia, babranie się w tablecie, który muli. Jakby według mnie za te tysiąc osiemset złotych, ile kosztuje ta opcja, ta kierownica z multifunkcją w nowej Fabii, to przy zakupie Fabii za osiemdziesiąt tysięcy to dwa tysiące dopłaty za komfort i za po prostu spokój obsługi też radia, bo wtedy możesz sobie radio obsługiwać tutaj, muzykę zmieniać, a nie bebrać się w tablecie. Dla mnie to jest bardzo duże ułatwienie, więc polecam po prostu dopłacić te tysiąc osiemset złotych za tą kierownicę, bo dużo jeszcze Fabii wychodzi bez tej kierownicy, bo po prostu ludzie zamawiają na szybko albo kupują z placu, a na placu są same, zazwyczaj same golasy. Więc no dobra, dzięki za oglądanie, cześć.